Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziemi Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu za Jordanię, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zastanawiamy się może, bracia i siostry, jak dzisiaj współczesnemu człowiekowi głosić Ewangelię. Jest to bowiem trudne zadanie, gdyż wielu ludzi, nawet słysząc tą Ewangelię, jakoś jest obojętna na nią. I trudno tę Ewangelię im przekazać. Dlatego myślimy o tym, że czytamy Słowo Boże, że słuchamy tej Ewangelii przynajmniej raz w tygodniu jakiegoś fragmentu, który Kościół nam przygotowuje, I gdzieś pochylamy się nad tym Słowem. Chcemy wniknąć w to Słowo, chcemy je lepiej zrozumieć. Czasem kontemplujemy to Słowo, gdzieś rozważając, co Bóg chce do mnie dzisiaj powiedzieć. Ale czy właśnie głoszenie Ewangelii to tylko czytanie Słowa Bożego, to rozmyślanie nad tym Słowem, to wyciąganie wniosków z tego Słowa, które jest do mnie głoszone, czy coś więcej? I wydaje się, że to coś więcej właśnie, bo to również życie Ewangelią. To danie świadectwa tego, że gdy ktoś na mnie patrzy, mówi: o, to człowiek, który żyje Ewangelią. I to jest chyba najbardziej właściwy sposób głoszenia Ewangelii. Z jednej strony czytamy Słowo Boże, rozważamy to Słowo, rozmyślamy nad nim, a z drugiej strony to Słowo przenika moje serce. Sprawia, że ja żyję, można powiedzieć, inaczej. Papież Franciszek w swojej encyklice Radość Ewangelii podkreśla to, że człowiek żyjący, głoszący Ewangelię nie może być człowiekiem ponurym, bo to gdzieś zaprzecza samej nazwie Ewangelii, która jest dobrą nowiną. Gdy ja słyszę dobrą nowinę, jak mogę być człowiekiem ponurym, smutnym? A jednak wielu chrześcijan tacy są. Sam Pan Jezus to zauważał, gdy mówił właśnie o poście. Mówi, gdy pościcie, nie bądźcie ponurzy, smutni. Niektórzy bowiem właśnie przybierają taką formę jakiejś takiego, można powiedzieć, smutku, czy też właśnie powagi trudnej do wyjaśnienia, która ma w jakiś sposób rzekomy przekonać nas, że on jest przeniknięty duchem Ewangelii. Ewangelia gdzieś powinna kształtować nasze życie, a więc powinna dawać nam nadzieję. Powinna wywołać w sercu człowieka radość, bo to dobra nowina, którą Jezus przynosi nam o zbawieniu.
Dlatego słyszymy, że dzisiaj Pan Jezus, przychodząc nad Jezioro Galilejskie, powołuje czterech apostołów: Piotra i jego brata Andrzeja oraz synów Zebedeusza, Jana i Jakuba. Powołuje rybaków i mówi: chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Będziecie głosili Ewangelię. Oni nie mają zielonego pojęcia o tym, jak głosić Ewangelię. I dlatego Jezus właśnie ich powołuje. Bo chce, by oni szli za Nim i właśnie Jezusa naśladowali. A więc w głoszeniu Ewangelii, w Jego uczynkach, a więc żyjąc Ewangelią. I oni od Jezusa uczą się tego. Głosić i żyć Ewangelią. Chociaż są w ogóle do tego, można powiedzieć, nieprzygotowani. Nie wiedzą, jak to robić. Nigdy nie głosili nikomu Słowa Bożego. Jezus, jeżeli nas powołuje do tego, byśmy głosili Słowo Boże, byśmy żyli Słowem Bożym, zachęca nas do tego właśnie, byśmy poszli za Nim. Byśmy patrzyli na Jezusa, który głosi i który czyni Ewangelię. A wtedy będziemy tak samo postępowali. Dzisiaj Jezus również, tak jak czterech uczniów w dzisiejszej Ewangelii, powołuje każdego z nas, byśmy przyszli, naśladowali Jezusa w głoszeniu Ewangelii i w życiu Ewangelią, co jest chyba zdecydowanie trudniejsze. I byśmy to życie i głoszenie Ewangelii wyrażali również taką radością i nadzieją, jaką niesie Ewangelia. Można to trochę, siostry i bracia, porównać do kupowania różnych przedmiotów, rzeczy przez nas. My, gdy kupujemy jakąś rzecz, cieszymy się tą rzeczą. Cieszymy się, zapraszamy znajomych, pokazujemy, na przykład kupimy samochód, czy kupimy mieszkanie, no to pokazujemy, cieszymy się przez jakiś czas tym, a potem zaczynamy to normalnie użytkować. Być może tej radości już nie widać, ale tym wszystkim żyjemy. To wszystko służy naszemu życiu. Wracamy do mieszkania, wracamy do domu, w nim żyjemy, mieszkamy. Wsiadamy do samochodu, przemieszczamy się, to tu jedziemy, to tam, a więc gdzieś to towarzyszy naszemu życiu.
Jezus chce, byśmy właśnie tak jak gdzieś takie różne przedmioty, które służą naszemu życiu, również i my tym żyli. Żyli Ewangelią. Słuchamy tej Ewangelii, ona gdzieś rozradowuje nasze serce. Ta radość trwa być może nie za długo, ale potem gdzieś żyjemy tą Ewangelią z dnia na dzień. Takie właśnie jak korzystając z mieszkania czy z samochodu. Być może już się nie cieszymy tym, być może trzeba to nawet trochę poprawiać, remontować mieszkanie, czy też naprawiać samochód, auto. Trochę nas to jakoś czasem irytuje, ale nieustannie nam służy. Tak samo jest z Ewangelią. Ona nam służy, ale nieustannie trzeba na nowo ją odkrywać. Czasami te treści, które są dla nas gdzieś jakoś niepojęte. Wtedy będziemy naprawdę czerpali radość z tej Ewangelii. Tym bardziej, że Kościół każdą niedzielę podaje nam jak gdyby inny fragment Ewangelii, byśmy się nią karmili, byśmy właśnie gdzieś coś nowego w tym Słowie Bożym odkrywali. Ale czy w naszym życiu tak jest? Czy czasem, mi się wydaje, nie jesteśmy podobni do kamienia w strumieniu, który, gdy woda nad nim płynie, jest mokry, a gdy wyjmiemy go ze strumienia, zaraz jest suchy. A gdy go przełamiemy na pół, w środku jest zupełnie suchy. Czasem wydaje mi się, że właśnie tak my żyjemy Ewangelią. Ona gdzieś przepływa nad nami, gdzieś nas zmoczy niejako ten kamień w strumieniu, ale gdy wyjdziemy z kościoła, to tak jak gdybyśmy zaraz wyschli, jakbyśmy wyciągnęli ten kamień ze strumienia. Już w ogóle nie pamiętamy tego słowa, które tutaj słyszymy. Nie mówiąc o tym, że to Słowo Boże, żeby wniknęło w nasze serce, żeby właśnie przemoczyło nas, można powiedzieć, do szpiku kości. Ale wewnątrz jesteśmy jak ten suchy kamień. Jak zaradzić właśnie temu, byśmy nie tylko tę Ewangelię gdzieś tam wysłuchali, a ona jak woda nas zmoczy, a gdy wyjdziemy z kościoła, zaraz wyschniemy, ale żeby kształtowała nasze życie. Pomyślmy, siostry i bracia, czy my tego chcemy, czy gdzieś zamykamy się na tą Ewangelię, na to Słowo Boże. Nie dopuszczamy tej Ewangelii do naszego serca, by ona nas przeniknęła, by kształtowała nasze życie.
Dzisiaj w niedzielę Słowa Bożego warto nad tym się zastanowić. Amen.